Halo moi drodzy patroni, witam Was w 91. odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. A dzisiaj będzie o tym, że mamy czegoś dość. Na pewno mieliście tak i czasami się tak zdarza, że coś wychodzi Wam bokiem i wtedy możecie powiedzieć Ich habe die Nase voll, co oznacza dosłownie mam pełny nos. W języku polskim podobny obraz odzwierciedla wyrażenie mam czegoś po dziurki w nosie. I jeśli macie czegoś dość, możecie w języku niemieckim użyć prostszego odpowiednika, na przykład ich habe genug, mam dość, ich habe genug davon, mam tego dość. Weźmy przykład. Ich habe die Nase voll von dem blöden, negativen Gerede. Entweder hörst du auf zu jammern oder ich gehe nach Hause. Es reicht. So kann es nicht weitergehen. Przetłumaczmy to sobie. Ich habe die Nase voll von dem blöden, negativen Gerede. Mam już po dziurki w nosie tego głupiego, negatywnego gadania. Entweder hörst du auf zu jammern, albo przestaniesz biadolić, oder ich gehe nach Hause, albo idę do domu. Es reicht, wystarczy. So kann es nicht weitergehen. Tak dalej być nie może. Weźmy inny przykład. Ich habe die Nase voll von dir. Du denkst nur an dich selbst. Wie kann man nur so egoistisch sein? Przetłumaczmy to sobie. Ich habe die Nase voll von dir. Mam ciebie już po dziurki w nosie. Du denkst nur an dich selbst. Myślisz tylko o sobie. Wie kann man nur so egoistisch sein? Jak można być tak samolubnym? Jak można być takim egoistą? Ja, także jeżeli będziecie mieli czegoś po dziurki w nosie, coś będzie wam już bokiem wychodzić, to użyjcie zwrotu Ich habe die Nase voll. I tu oczywiście możemy to połączyć z przyimkiem von, czyli ich habe die Nase voll von dir, tak jak było w przykładzie, czyli mam już ciebie po dziurki w nosie. Ja, danke schön, das ist alles für heute. Zachęcam oczywiście do wspierania kanału na Patronite. Zostawcie lajka, zostawcie suba i do usłyszenia następnym razem. Dankeschön, bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.